Godzina 8:48. Ja dopiero w centrum Beelitz. A jutro teoretycznie mam się spotkać, znaczy praktycznie mam się spotkać z takim gościem z turystyki rowerowej w Halle. Nie wiem, jak to się czyta. I nie wiem, czy tam dojadę do jutra rana. Będzie ciężko chyba. Postanowiłem jechać naokoło przez Bad Belzig. Dni będą coraz zimniejsze, a ja mam tylko zwykły namiot z marketu za 40 zł i śpiwór, w którym można wytrzymać 7 stopni, a jak jest niżej niż 7 stopni, to już jest niekomfortowo. I być może podjadę trochę pociągiem w niedługim czasie, w następnym tygodniu. No, od kilku kilometrów krajobraz jest dość monotonny. Lasy z jednej i z drugiej strony i wzdłuż takiej szosy jadę drogą rowerową. Ale pogoda jest fajna. Tylko zimno trochę. Kiruś? Co ty tutaj robisz? A tam taki biały. No, w pobliżu miejscowości Bruk są dwie takie wysokie wieże. Pewnie do obserwacji lasu. Musiałem skorzystać z pobliskiego McDonalda, ponieważ potrzebowałem gniazdek elektrycznych i darmowego hotspota. A przy okazji chciałem opróżnić dupę. No i miałem takie ciśnienie, miałem, że poleciałem do tego kibla jak wyczelony z procy, z katapulty. A tam 50 eurocentów płatne. No to wypierdalam te rzeczy moje z plecaka i szukam tego portfela, gdzie to jest. I liczę kasę, a tam brakuje kilku centów i nie można płacić kartą. Musiałem to jakoś wytrzymać. Ale mam tutaj las, to sobie zrobię wszystko, co potrzebuję. Szukając miejsca do srania, natknąłem się na kolejne grzyby. Znowu jakiś jadalny. Teraz nie będę mówił, co to jest, bo pewnie znowu mnie ktoś poprawi na YouTubie. A tutaj jeszcze są takie. Ojejku. Ono, ciekawe, czy one są jadalne. A nie, to mają blaszki. To chyba trojaki.
Ale jeden jadalny jest. Drogę do Bad Belzig wybrałem właśnie ze względu na ten kawałek pociągnięty przez las, który uwielbiam. Ale wracając jeszcze do tego całego McDonalda, no to tam było mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi i byli też ludzie z małymi dziećmi. I ci ludzie z małymi dziećmi krzyczeli tymi dziećmi. I zastanawiam się, czemu te fast foody są legalne od każdego wieku, a alkohol i papierosy są dozwolone tylko od lat 18. Przecież śmieciowe jedzenie jest też szkodliwe i też uzależniające. I to różne badania potwierdzają, to nie ma co do tego wątpliwości. Więc taka hipokryzja chyba ze strony różnych państw. Trochę mi kamera szwankuje, więc nie chcę nagrywać długich filmów. O kurka, myślałem, że tutaj może jest też kamera jakaś, a tutaj jest tylko karmik chyba. No dobra, czyli na takich kolorowych opakowaniach z McDonalda czy z Burger Kinga i tak dalej, to powinny być jakieś takie obrazki z jakimś nagim grubasem. Jeszcze powinien być napis: tak wygląda twoja przyszłość. Ech, tak samo jak jest na tych paczkach papierosów. A tam jeszcze jakiś dzieciak jeszcze w McDonaldzie śpiewa Happy Meal. Ech. A w przyszłości będzie grubasek pewnie. Dobra. Kolejny karmik chyba. Ale nie ma co się obijać. Jadę dalej. Znajdują się właśnie tutaj. I to jest szlak R1. Od pewnego czasu myślę o tym, żeby podjechać pociągiem, ale jak jadę po takich pięknych szlakach rowerowych, to jakoś mi się odechciewa. Dla takich szlaków się właśnie jeździ na wyprawy rowerowe. I za każdym razem, kiedy tutaj jestem, to jest ładna pogoda.
Z Bad Belzig ten szlak biegnie dalej do Wittenbergi. Nie wiem, czy będę jechał przez Wittenbergę, czy przez Dessau. Takie życie pod chmurką. Za 6000 złotych na rękę, bo tyle zarabiam. Jeszcze musiałem wziąć kredyt, bo odsetki były do spłacenia. Tak się prezentuje Bad Belzig. Myślę, że to reprezentatywna ulica. Jak widać, już ciemność jest. Jednak jazda w nocy, we mgle przy prawie pełni księżyca też ma swój urok.